Siema. Dawno laptopa nie było. Tutaj mam taki w torbie. To przywiózł mi kiedyś, jakiś czas temu, Mustafa Gold. I zobaczymy, co to się tutaj popsuło. Uuu. Nie znam się na laptopach. Co to jest? Lenovo Y50-70, model Name, Windows 8. Co tu się popsuło? Nie wiem. Sprawdzimy sobie. Podłączę tutaj ładowarkę. Ładowarkę, zasilacz. O. Do prądu. No i co się tutaj dzieje? Nie uruchamia się? Zima, nie uruchamia się. Nie pamiętam, co on mi mówił. Może sama ładowarka. No niby jest 20 V. No to co? Rozbieramy i patrzymy, czy coś da się zrobić. Śrubki są normalne na krzyżak. Ok, rozkręcę sobie i zaglądamy, co w środku. Był już rozkręcany, jednej śrubki brakowało. Jedna była taka dość mocno objechana. Jakieś zalanie widać? Nie widać. Od czego by tu zacząć? Ładowanie mamy. Tutaj mamy wejście. Nie wiem, nie znam się. Nie orientuję się. Zapakowałbym sobie te śrubki. Fabi, tak chociaż udawaj, że coś mierzysz. Dobra, poudajemy trochę. Tutaj mamy bakterię. Aj, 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 aj. Tą bakterię może sobie odepnę. Minus, plus. Uuu. Wyciskana do zera. To coś to znaczyło, że mostek, tak? Tak coś kojarzę. No. Niedobrze, niedobrze.
Jakieś 2 V nam się pojawiły na baterii. 20 V jest. Bateryjka BIOSu zmierzmy sobie najpierw. No ja to coś tak kojarzę, jak bateryjka BIOSu jest rozładowana i główna bateria, to coś to było chyba mostek, nie? Dobra. Tak czy inaczej, no trzeba to będzie sprawdzić. Tak sobie myślę, to te baterie wszystkie się rozładowały po prostu, bo to chyba długo leży. Ja tutaj widzę, że jest brak zasilania, jest tylko tutaj jakieś 2,5 V, 2,6, no nie wiem co to jest w ogóle. Nie wiem, czy tutaj 5 nie powinno być. No i na włączniku w ogóle nie ma nic, nic tu nie jest zasilane. No i podłączyłem sobie to pod zasilacz, żeby mieć podgląd, co się tutaj w ogóle dzieje. Podgląd na prąd, nie? Szukałem tutaj, gdzie jest 3 V LDO. W końcu znalazłem, tutaj powinno być. Bo może ono jest zwarte i dlatego nam to wszystko rozłącza. No nie ma. Nie ma 3 V LDO. Zmierzę sobie do masy, czy nie ma przywarcia jakiegoś. 2,7 ohma. To może być uszkodzony KBC. Tylko tutaj pokażemy sobie. Jest, mamy. Widać coś? Widać. Masę sobie wezmę. Mierniczego sobie też tutaj gdzieś damy. O. No i mamy tutaj. Tutaj wejście jest. Powinniśmy mieć linię główną. Tutaj zasilanie jest. Zmierzymy. Mamy tutaj 20 V. No i tutaj na piątej nóżce raz, 2, 3, 4, 5, czyli na tym kondensatorze powinniśmy mieć LDO 3 V. Damy sobie na pomiar rezystancji. No i zmierzmy sobie. No, 2 ohmy, nisko. Tu z drugiej strony masa, wiadomo. Ja się tu chyba podlutuję. Tak zrobię. Podlutuję się tutaj i zrobimy sobie jakąś próbę zwarciową, nie? Dobra, mamy to. Ustawiłem sobie 1 V, no 1,3 i mały amperaż. Pół ampera. Gdzie ja mam termowizję jakąś? A weźmy sobie tą. No, coś się tutaj świeci.
No. Oj, KBC. Tylko dlaczego ta przetwornica się też tutaj grzeje? Wylutowałem jeszcze tego KBC-ka. Sprawdzę ten regulator LDO 3,3 V. Prawdopodobnie będzie zwarty. Gdzie my to mamy? Tutaj mamy te nasze 3,3 V. Zmierzmy sobie. 8 ohmów, no. Czyli ten regulator jest też uszkodzony. No tak by to wyglądało. Ręka mnie swędzi, żeby go wymienić. Nówki. LDO 3,3 V i KBC. Nie wierzę w to, że to zadziała, ale stwierdziłem, spróbuję. Spróbuję. Gdzie ta płyta jest? Najpierw wymienię ten LDO, zobaczymy sobie wtedy, czy będzie 3,3 V. Nie wiem, czy ma być. Chyba ma być. Nawet bez KBC-ka, nie? No i teoretycznie powinien, skoro on jest nowy i czysty, powinien się z BIOSu zaprogramować. Ale podobno nie zawsze się to tak dzieje i trzeba będzie go programować. Niby ten mój programator ma tam funkcję KBCK programowania, no ale też nie mam podstawki. Nic, będziemy się martwić, jak się nie zaprogramuje sam. Dobra, wymieniam tego LDO. Dobra, wlutowałem. Kurczę, sobie tego 5 V też nie sprawdziłem. Się okaże, że też uszkodzony. Ja go nie zamówiłem. Dobra, patrzymy, czy jest 3,3. Jest. A 5? Nie wiem, gdzie tu ma być 5. Musiałem na schemacie zobaczyć. Tu? Jest 5, dobra. Okej, to co? KBC-ka lutuje, nie? Muszę tylko zobaczyć, jak on tutaj, w jakiej orientacji, bo żeby odwrotnie go nie wlutować. No, póki co idzie dobrze.
Powiedziałbym za dobrze. A jak coś idzie za dobrze, to za chwilę coś gruchnie z takim impetem. Dobra, lutuję KBC-ka. Dobra, KBC wlutowany, radiator założyłem, jakby to chciało ruszać przy okazji. O, KBC jest. Nie wiem, czy to startować z tego serwisowego. Będziemy mieli podgląd na prąd przynajmniej, nie? Dałem większy prąd, żeby przy starcie nie siadło za bardzo. Biały plus, ten minus. Ciekaw jestem, ale nie wierzę, że to w ogóle się samo zaprogramuje, albo w ogóle, że to samo ruszy i że w ogóle się uda. Dobra. Jest jakaś dioda? Jest. Może będzie widać coś? Uwaga, 3, 2, 1. Nie ma poboru. Nie działa. Na czegoś ty się spodziewał. Czy 3 V jest? Jest. 50 mA i zima. Dobra. Będę próbował, a spróbuję jeszcze zasilaczem oryginalnym, a jak nie, to będę próbował programować. Podłączyłem oryginalny zasilacz, podłączyłem jeszcze wentylatory i się uruchamiają. Tutaj nic nie świeci. Nie wiem, co to znaczy. Coś to Fabi zrobił. Z warsztatowego tak samo, wentylatory się uruchamiają i 160 mA. No nic, spróbuję przyszykować narzędzia do zaprogramowania tego. Muszę tylko wsad z BIOSu wydobyć i próbować zaprogramować tego KBC-ka. Znaczy się zaprogramowałem. Moja twórczość. Tutaj druciki. Tutaj zasilanie, bo na początku zewnętrznego korzystałem, ale widziałem, że nie pobiera dużo prądu, więc dałem z wewnętrznego. Tutaj musiałem też podciągnąć do plusa. Tu do masy, o tu. No i tak to sobie owinąłem. Tak by to wyglądało. W ogóle takie cieniutkie druciki najpierw sobie lutowałem, ale później stwierdziłem, że nie, nie, nie. Wezmę trochę grubsze. Oczopląsu idzie dostać przy lutowaniu takich rzeczy. O, tutaj jest, musiałem do masy zawrzeć, tutaj podać plusa.
Mogę sobie to tutaj już rozłączyć. O, to też. Ok. W ogóle wydobyć wsad tego KBC-ka z BIOSu to też tak trochę mi zajęło, bo nigdy tego nie robiłem. Dobra, spiąłem to. Zobaczmy, co to pokaże. O, zasilanie. Masa jest, dobrze. To jest, to jest. 3, 2, 1. Wentylatory się nie kręcą. Aha, nie zapiąłem sobie. Dobra, zapnę sobie jeszcze przycisk. Mamy przycisk. I co? O, ruszyło coś, oświeciło się tutaj. O, diodka. I zgasła. Coraz lepiej, ale to jeszcze nie jest to. Uruchomi się na chwilę. O, wentylator się włączył i wyłączyło się. Ok, złożyłem go tak trochę. Power. Klawiatura się podświetla. I nic więcej. Nie wiem, wrzucę albo najpierw bateryjkę jeszcze wymienię, a potem wrzucę jeszcze ten BIOS, co był. Podpiąłem jeszcze tą główną baterię. No i widzę, że 130 mA pobiera. A dzieje się tu coś na baterii? 5,4. No i rośnie. Rośnie. Może się ta bateria obudzi, może on musi mieć baterię. Bez baterii może tej głównej nie startuje. Niech się ładuje zatem. 130 mA. Zaczął pobierać 1,2 ampera teraz. 1,2 ampera teraz. Czyli akumulator wstał, ta bateria główna. Podjął ładowanie. Nie wiem, jak kontrolki, czy się świecą, bo one są tam z przodu. Ale chyba się świecą od ładowania. Niech się poładuje trochę i spróbujemy go odpalić jeszcze raz. A tu bateryjka BIOSu tak zrobiona bardzo ładnie, profesjonalnie. Jeżeli będzie wszystko ok, no to się zrobi tak do oryginału, nie? Dobra, po naładowaniu baterii nic się nie zmieniło. Dalej tak się uruchamia na te 2 sekundy i wyłącza. Po czym można go ponownie włączyć i znowu się wyłączy. Działa jeden wentylator. O, załączy się, dioda się zaświeci, wentylator się załączy. Chwilę i się wyłączy. Spróbuję tutaj pomierzyć.
Nie wiem, czy dobrze będę mówił, ale wydaje mi się, że tutaj jest zasilanie procesora. Zepnę sobie to jakoś tutaj bezpieczniej może, co? Ok, tutaj chyba jest zasilanie procka, nie? 1,7 V się pojawia. Tutaj będzie zasilanie grafiki, nie? Tutaj będzie chyba RAMu, tu na tym kondensatorze. Nie ma tutaj. No i tutaj będzie zasilanie grafiki, tak? Chyba. Nie ma. A na te MOSFETy tutaj jest 20 V? Jest. Na tą przetwornicę tutaj przychodzi 20 V z linii głównej, a no nie tworzy tutaj zasilania grafiki. Co tu jeszcze chciałem zmierzyć? Rezystancję tej grafiki. Na zasilaniu tej grafiki 12,3 ohma. Wydaje mi się, że jest ok. Na procku 18 ohmów. Tutaj zasilanie na procesor się pojawia, ale nawet nie pracuje, bo się nawet nie zagrzeje ani nic. Nie widać na termowizji, żeby się coś zagrzał. Także tak to wygląda. Wrzuciłem, bo ja tutaj BIOS wymieniałem ze strony producenta był zdjęty, bo widziałem, że ktoś wcześniej tutaj już lutował. To przy okazji jak KBCK programowałem, to BIOS wrzuciłem też ze strony producenta. Wyodrębniłem sobie wsad do KBCK. Wydaje mi się, że dobrze go wyodrębniłem, bo ściągnąłem sobie ze strony wsad KBCK. Te pierwsze takie linijki, że tak powiem, sobie odnalazłem we wsadzie BIOSa i wyciąłem sobie ten fragment, więc wydaje mi się, że dobrze. Baterię BIOSu podkładałem. Tak na razie na sztukę zrobiłem zwykłą taką litową, podłączyłem, żeby tylko było. Bo mówię, jakby to wszystko ruszyło, to można było kupić baterię taką jak trzeba i tak dalej, i tak dalej. Ale nie wiem na tą chwilę, o co tutaj chodzi, nie? No i BIOS później wrzuciłem z powrotem ten, co był. I później jeszcze raz też KBCK zaprogramowałem takim wsadem tam z elektrody, ktoś tam wysłał. No i dorobiłem już sobie taką przejściówkę, tutaj jeszcze nie zabezpieczyłem nic. Przez złącze klawiatury, nie? Tylko nie mam takiej szerokiej taśmy. To po prostu no jeden pin sobie musiałem tutaj zrobić, ten co do masy ma być zwarty. To sobie tutaj po prostu na płycie zrobiłem. To już wypnę, bo to już niepotrzebne.
O, tutaj jest taki. Tutaj do tego pola, tutaj ten do masy, o cyk. Lutuję i reszta przez złącze klawiatury. Tutaj sobie wpinam, zasilanie 3 V, masa sobie też podpinam pod płytę i ładnie idzie programowanie. Także też wrzucałem inny wsad do KBC. Nie rusza to, nie wiem dlaczego. Może ktoś będzie wiedział i podpowie, bo ja laptopów nie robię i nie mam zamiaru robić. Po prostu się tak sobie, spróbuję, nie? No ale nie wyszło. Raczej myślałem, że tak wyjdzie, że no, nie uda mi się to, no bo trzeba mieć doświadczenie w tym, tak? W naprawie tego typu rzeczy. Ja raczej nie robię takich rzeczy, a jak już coś, to bardzo mało, tam coś na zasilanie, jakieś zwarcie, coś tam się zrobi. Ale tak głęboko to nigdy nie robiłem i nie mam zamiaru robić, tylko mówię tak teraz się, żeby sprawdzić, czy zrobię. No nie zrobiłem. Dobra, jak ktoś ma jakiś pomysł, chce coś podpowiedzieć, to zapraszam do komentowania, do hejtowania, nie, że <laughs> nie zrobiłem. I co jeszcze miałem powiedzieć? Zapomniałem. Aha, baterię ładuję. Także co, może służyć jako ładowarka do baterii, nie? Zawsze coś. Także Mustafa, no niestety nie ogarnąłem. No, przywiozłeś mi też między innymi pinpointer, który działa. Tam jeszcze jakieś inne graty, to ci też tam zajrzę do tego. I oczywiście w kontakcie, nie? Dobra, tyle. Na razie, do zaś.